Szefu Was wita w nowej nazwie kanału, czyli Szef w terenie. Dzisiaj moje terenówki, a ten jeepek też się świetnie sprawdzał. Zapraszam do oglądania, warto zostać do końca tego materiału. To zaczynamy od pierwszej mojej terenówki, Suzuki Samuraj, legenda polskiego offroadu. Miałem go ponad rok, kupiłem w Nowym Sączu, połatany był cały denkami od konserwy, dosłownie. Co dziesięć kilometrów musiałem stawać, by chłodzić tylny most. Myślałem, że już zapali się, aż był smród w środku. Rdzy nie miał, bo fajnie tam pan połatał właśnie tymi denkami od konserwy. Rama była zdrowa, palił na gazie i jeździł na gazie. Silniczek tam jeden zero, ten zwykły stary silniczek, chyba rocznik tego Samuraja osiemdziesiąty dziewiąty albo dziewięćdziesiąty pierwszy. Fantastyczne auto. Jeden największy minus, który mi irytował, nie mieściłem się, biegi zmieniałem pod kolanem. I na czym to skończyłem, że zmieniałem biegi pod kolanami, do turystyki offroadowej się nie nadawał i dlatego postanowiłem sprzedać Samurajka, ale naprawdę dużo mnie nauczył Samuraj jazdy w terenie. Był niezawodny, trwały, ekonomiczny, no po prostu autko idealne. To była świetna baza do auta przeprawowego, do zabawy. Sprzedałem go za niecałe cztery tysiące złotych, oczywiście dużo dołożyłem. Kupiłem za dwa trzysta bodajże. Po roku czasu tak wyszczeliły, że ciężko było takiego Samurajka w takim stanie za dychę kupić. Przyszły mi chyba cztery czy pięć mandatów do wyjaśnienia państwowych lasów. O, może jak ktoś ogląda, niech napisze. <laughs> Non stop musiałem dzwonić i tłumaczyć się, wysyłać papiery, że to nie ja. Następna moja terenówka, Grand Vitara pierwszej generacji, tak zwana żabcia. O, poprawię sobie kamereczkę. Dużo nauczyłem przy kupnie terenówek, właśnie przy tym egzemplarzu. Kupiłem ją w Busku Zdroju, bodajże za niecałe jedenaście tysięcy złotych. Była sprawna, napędy, wszystko, wszystko, silnik śmigał. Silnik tam był dwa zero T D Mazdy. Chciałem ten silniczek, bo znałem ten silnik, ponieważ kolega miał tą Grand Vitarę. Myśliwym jest, jeździ, tyra, stalowe mosty, już w serii nie trzeba było nic przerabiać, no to zdecydowałem się jako drugie autko terenowe, że kupię sobie taką Grand Vitarę. Mówię, zrobię sobie ją, bo była w serii, nie miała liftu, trzeba było ją zakonserwować. Niby była zakonserwowana takim czarnym, ale do, do przejrzenia przy okazji Dałem. Dałem autko do Planety cztery na cztery. Pozdrawiam Planetę cztery na cztery. Pan sam no robi cuda. Zmiana zawieszenia, zmiana opon, stalowe zderzaki, norkel bodajże i tyle chciałem i chciałem się cieszyć autem. Pan podnosi auto, sprawdza, czy wszystko ok. Na pierwszy rzut oka wydawało się autko, że wszystko nim gra. Okazało się, że mocowania przegnite, wielkie dziury, mocowania się trzymały na piance montażowej budowlanej. Tego handlarza, co kupiłem, nie pozdrawiam, ponieważ dzwoniłem do niego, pisałem. Musiałbym wtedy założyć sprawę w sądzie, prawnicy i tak dalej, a po prostu nie miałem na to po pierwsze czasu, funduszy na takie ekscesy i zdecydowałem się, że będziemy ją naprawiać. Trzeba było dorabiać wszystkie uchwyty, dorabiać ręcznie, naprawiać ramę. Podłoga też była w niektórych miejscach zgnita, po prostu robiliśmy Flintstona. Słońce jarzy. Jedziemy sobie teraz tak, tam słoneczko fajnie jarzy. Dzisiaj jak nagrywam, mamy Wielką Sobotę. Jajeczka dzisiaj poświęcone. dziewięć lat temu. Zapłaciłem za to wszystko, <clears throat> zapiaskowanie, naprawianie, dorabianie części. To tam naprawdę pan się urobił zrobienie progów, własnej roboty progów, nie że gadżet i, i, i wsadzenie i to wszystko. Za to wszystko zapłaciłem siedem tysięcy złotych. W dzisiejszych czasach podejrzewam, że około trzydziestu wyszłoby minimalnie. Teraz, żeby to zdjąć budę z ramy i wszystko poskładać jak Bóg przykazał, no to koszt jest około piętnastu do dwudziestu tysięcy. Nie wiem, nie, nie orientowałem się, ale coś koło tego mi się wydaje. Byłem jeszcze doświadczony w zakupie terenówek. Po tej witarze się dopiero wycwaniłem. Co mogę powiedzieć o tej witarce? No witarka jak witarka. Byłem bardzo też zadowolony, dumny, bo ją robiłem od zera. To chyba pier- tak, pierwsze, no pierwsze. Pierwsze auto, które sobie robiłem od zera. Się jarałem, Jezus, terenwizja i to wszystko. Klejki za naklejką, przyklejałem, bagażnik dachowy i tak dalej, i tak dalej. Połowę rzeczy nie było mi potrzebne, ale czułem to, czułem to. Każdy wyjazd pola w teren, ona mi dawała tyle frajdy, tyle adrenaliny. Te początki w offroadzie wspominam najlepiej. Jeszcze jakie miałem przygody? Szczerze, poza urwaną ośką dwa razy nie miałem żadnych przygód. Sprzedałem to autko za około dziewiętnaście tysięcy złotych. Tam straciłem kilka tysięcy na nich, ale to wiadomo, na terenówkach się nie zarabia. Nigdy się nie zwróci to, co się włożyło. I kupiłem sobie Z J cztery zero, silnik, rzędóweczka, słynny, idiotoodporny, z gazem. Również trafił do Planety cztery na cztery. Mówię, zrobię sobie go tak w czerń, pomaluję Raptorem, żeby fajnie wyglądał. Porobiłem go sobie, on już miał lift, long army. No był dzicur, był dzicur. I wam powiem szczerze, i też byłem z niego zadowolony. Jedyny minus X J, jak jechałem nim po asfalcie, to się czułem tak, jakbym wjeżdżał na lewy pas i do rowu. Ale to była kwestia tylko i wyłącznie przyzwyczajenia. Chodził w lewo, w prawo jak szalony. Znaczy jechał prosto, nie? A kołysał się. Tam był lift chyba z pięć cali, jak się nie mylę, longarmy, no jednak robią swoje. Ale to był rozrzutnik do błociska. On mi tyle uśmiechu dawał. Wjeżdżałem w błoto, nie zapinałem przodu. Wiecie, ten rozrzutnik był i frajda. No tamten mi naprawdę, naprawdę dużo frajdy dawał ten jeepek. W ogóle wszystkie terenówki. To teraz będę opowiadał, to tak już zespoileruję. Wszystkie terenówki dawały mi frajdę i wszystkie były znakomite. Każda, wiadomo, miała jakieś minusy, miała jakieś plusy. Auto ma inne troszeczkę przeznaczenie i jest dla, dla innej osoby.
I w takich pięknych okolicznościach przyrody opowiem Wam o Nawarze. Piękny pick-up, fantastyczne auto. Powiem krótko, co nam nie pasowało. Miejsce w środku, ławka z tyłu. Jak wiecie, w takich europejskich pick-upach nie do jazdy. Oczywiście idzie się przyzwyczaić, ale my lubimy duże auta i wygodne, a amerykańskie auta kocham. To był powód sprzedaży tego autka. Do Jeepa Z J dokupiłem Jeepa Commandera, bo chcieliśmy mieć dwa autka, jedno do zabawy, drugie do turystyki offroadowej i Jeep Commander przefantastyczne auto. Ja tam miałem z silnikiem trzy zero C R D, jeden minus, dużo palił, bo około szesnastu litrów ropy, a wiadomo, diesla nie zagazujemy. To był największy minus Jeepa Commandera. Uniwersalność to jeden z lepszych aut, jakie miałem w tym przedziale cenowym. Dałem niecałe trzydzieści dwa tysiące za niego, teraz trzeba dać powyżej pięćdziesięciu za taki fajny egzemplarz. Byłem naprawdę zadowolony z tego auta i potem mi odbiła szajba, że kupię sobie pick-upa, ponieważ już były pierwsze plenery u nas w Komodzie. Nawarę sprzedałem, ponieważ wtedy był delikatny kryzys w firmie i wszystko włożyłem w firmę. A Z J zamieniłem na Patrola Y sześćdziesiąt jeden krótkiego, pompa mechaniczna, podkręcony, no to był dzik w teren, również zajebisty, zajebisty jak to Patrol i to był mój pierwszy Patrol, z którym miałem styczność jako właściciel. Jedynie zrobiłem mu konserwację ramy, pomalowałem kobrą i się cieszyłem fantastycznym autem. Następnie po patrolku krótkim weszedł Patrol Y sześćdziesiąt, znaczy Patrol długi, Y sześćdziesiąt w fantastycznym stanie. Od kolekcjonera kupiłem te auto w ocynku rama, wszystko porobione, zresztą zobaczycie tutaj na zdjęciach. Jeden z lepszych moim zdaniem patroli na polskim rynku. Potem mieliśmy małą tragedię i musiałem tego patrolka sprzedać. Wystawiłem go wtedy za czterdzieści cztery tysiące złotych i uwierzcie, że ludzie dzwonili i nie wierzyli, że za tą cenę sprzedaję tego patrola i nie wierzyli, że nie w takim stanie. I ten, kto go kupił, chłopak przyjechał, no wiadomo, od razu wziął, bo to okazja była moim zdaniem fantastyczna. Teraz taki patrol około osiemdziesięciu tysięcy. Jak widzę na zdjęciach, to podróżuje po całym świecie ten patrol do tej pory i się bardzo cieszę, że jest użytkowany zgodnie z przeznaczeniem. Fantastyczna maszyna. Przeżyłem z tą maszyną pierwsze takie turystyczno-offroadowo-terenowe wyzwania. Również byłem bardzo zadowolony z tej maszyny. I nieziemski był, nieziemsko zadbany.
Piękna Nida, kochani. Śmigamy sobie dzikiem wzdłuż Nidy, objazdówka na majówkę. I teraz chciałbym w tych pięknych właśnie okolicznościach opowiedzieć o następnym aucie. Cześć. <laughs> O, to wezmę sobie tak, poczekajcie. Fajna historia była tego auta. Siedzieliśmy na huśtawce koło komody. Przejeżdżał Jeep Wrangler. Piękny, srebrny, huk silniczka, elegancko. I Agnieszka powiedziała, chciałabym, żebyśmy mieli takie auto. I co się okazało? Ten Jeep Wrangler był, można powiedzieć, po sąsiedzku. Właściciel firmy remontował obok budynek i poruszał się tym Jeepem Wranglerem. Raz sobie weszedłem zobaczyć, po ile stoją takie Jeepy Wranglery. Patrzę, ten Jeep Wrangler jest na ogłoszeniu. Ten sam, co właśnie widzieliśmy, nagrywa się. Kto nie marzy o Jeepie Wranglerze? A bardzo, bardzo nam się zawsze podobał, tylko fundusze, fundusze po prostu nie pozwalały. No to mówię, dzwonię. Pytam się, wtedy był za siedemdziesiąt cztery tysiące złotych wystawiony. Wiem, że właścicielowi były bardzo potrzebne pieniążki. Była dobra cena za tego Wranglera. Ja powtarzam, to było gdzieś sześć siedem lat temu. Trochę mankamentów było, co trzeba było dołożyć, tam opony, takie pierdolety, no. Opony, ha, hamulce i tak dalej, sprzęgło i tak dalej, i tak dalej. Dzwonię, no czy mogę obejrzeć tego Wranglera, przejedziemy się. Mój tata akurat był, no to wzięliśmy pojeżdżawkę elegancko, Jeep Wrangler trzy osiem, V sześć, Rubicon, no, no ten przed liftem oczywiście, no ale fantastyczny, historia ze Stanów, znakomita, w całości sprowadzony. No to kurde, kurde, ja już podjarany. Przejeżdżawka, tylko że nie mam budżetu. Miałem wtedy około pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych odłożone na auto. Biorę go dzisiaj. I wiecie co? I dogadaliśmy się, za pięćdziesiąt cztery tysiące złotych kupiłem to auto. No i banan na ustach. Można zdejmować dach, można jeździć. Od razu na drugi dzień pojechaliśmy w góry. Pojeździłem w góry, zakopałem go. Niestety nie nagrywaliśmy wtedy i widzicie, i żałuję. Nie nagrywałem właśnie wtedy vlogów, jakieś tam tylko zdjęcia robiłem i tak żałuję, bo takie pamiąteczki by były. Tyle aut przewinęło się przez moje ręce i nie mam nagrań. Jak wiecie, nagrywam te vlogi dlatego, bo to jest taka moja troszeczkę autoterapia. Chcę przełamywać moje dysfunkcje, po prostu z wami sobie porozmawiać i to naprawdę na mnie dobrze działa. Już skończmy, skończmy o mnie jak na razie. Pojechaliśmy w te góry. Podnieta, naprawdę. Jedynie to T trzy osiem brakowało troszeczkę mocy, ale <clears throat> reduktor zwolniony w tym Rubicorze, jak załączyłem reduktor, to była masakra. Dzicur, kochani, dzicur, dzicur był. No i ten Wranglerek był. Jeździłem, jeździłem tym Wranglerem i mówię, a może Patrol G U cztery mi się podobały, bo takie już fajne, nowsze, klimatyzacja i te sprawy. No i był jeden też tutaj, można powiedzieć, prawie od znajomego, koło Brzeska, G U cztery, piękny, no i też jak coś może się zamienić na jakieś autko. Podjechałem, pogadałem i zamieniłem i Poszedł wtedy Patrol G U cztery w trzy zero, dwa tysiące chyba czwarty rok. Piękny, również był piękny, zajebiste autko, naprawdę. Tak mi się, no o Patrolu nie będę dużo mówił, no zajebiście zadbany egzemplarz i też przefantastyczne autko. I od razu na drugi dzień, pamiętam, pojechaliśmy na rajd do Niepołomic, Woś, i zajęliśmy na trzydzieści pięć załóg siódme miejsce. Pierwszy raz tym autem i O S A tak zrobiłem, że skakałem do góry, no po prostu dzicur. Trzeba było się zająć pracą, fundusze też nie pozwalały i nie było tyle czasu na off. No to mówię, żeby ten Patrol nie stał, to go sprzedam. Wystawiłem go. Zadzwonił, zadzwoniła do mnie osoba. Okazało się, że pan prokurator, że ma X sześć. Tą dwa tysiące czternasty rok, w trzy zero, biturbo, ten najlepszy silniczek, H P osiem skrzynia, i by chciał właśnie tutaj wodować. X sześć kupił sobie nową, a ta druga mu została i chciałby sobie taki autko do wodowania, tam z przyjaciółmi pojeździć w turystyku, i akurat ten G U cztery mu się bardzo spodobał. No to pojechaliśmy pod Łódź, spotkaliśmy się, poglądaliśmy swoje auta i się zamieniłem na X sześć. Pojeździłem X sześć. No to nie terenówka, ale zajebisty. Tam chyba było trzysta piętnaście czy trzysta trzydzieści koni, już nie pamiętam, ale zajebiście jeździło, wygodny masaż. No jeszcze brakowało tylko, żeby mi dobrze robiło to auto. No i tym autem również pojeździłem rok X sześć i potem postanowiłem tą X sześć sprzedać, bo do nas to auto nie pasowało. Naprawdę. I dla mnie takie auto on nie pasuje w ogóle. I postanowiłem to auto sprzedać i kupić sobie za jakąś mniejszą kwotę. Chyba siedemdziesiąt pięć tysięcy za to auto wziąłem. I kupić sobie tak do trzydziestu tysięcy jakąś terenóweczkę. Padło na Land Rovera Discovery pierwszej generacji. Klekocik, fajnie utrzymany, silnik po remoncie, zawieszenie nowe, no elegancki, nie? Jeszcze pierwszy dzień zakupu, tutaj będziecie mieli gdzieś zdjęcie, pierwszy dzień zakupu i od razu złapałem kapcia. Pojeździłem sobie, pośmigałem, powyciągaliśmy się nim trochę, też super auto. Wszystkie te auta były, które miałem, to były naprawdę zajebiste auta. I co potem postanowiłem? Że sprzedam sobie tego Land Rovera. Były miałem dwa. Tak, nie, ten Land Rover był. I chcę Jeepa Wranglera. Tęskniłem za Jeepem Wranglerem, zdejmowany dach i ten wygląd i to wszystko. Zakochaliśmy się w Jeepie Wranglerze. Nie mogliśmy wytrzymać bez tego auta. I szukałem Jeepa Wranglera, żeby sobie wziąć część w leasing, część gotóweczka. Szukałem sobie po okolicy i znalazłem w sumie koło domu w Pińczowie Saharkę piękną, bo Rubikony wtedy stały po sto siedemdziesiąt, wtedy były drogie w Wranglery. Ja za swojego dałem sto trzydzieści chyba pięć tysięcy. A za Rubikonka trzeba było te sto siedemdziesiąt tysięcy za ładną, za ładny egzemplarz wyłożyć. Tutaj, tutaj fajnie, bo w moim już były oponki zrobione, jakiś tam lifcik, no gotowy zderzak z przodu, ja założyłem wyciągarkę w sumie i już się cieszyłem. Jedna przygoda w tym Jeepie była taka, no to niestety, to niestety mnie zdenerwowało. Ten właściciel niby też nie wiedział, bo to ja byłem trzecim właścicielem.
Przedni most był po prostu pęknięty. Pojechałem również na rajd do Niepołomic z okazji WOŚP-u. Wracam, coś cieknie mi z mostu i okazało się, że był pęknięty most przy główce i spawany beznadziejnie i po prostu dobrze to się stało tak, bo mógłbym się po prostu zabić. I kto by wtedy był odpowiedzialny? Powinienem też sądzić się, no nie chciało mi się. Po prostu kupiłem od Sucho cztery na cztery, kupiłem nowy most, Z B Clinic, obspawaliśmy cały most elegancko, wzmocni-, wzmocniliśmy, żeby był już twardy, nie giął się, nie łamał i tak dalej. I się cieszę tym autkiem do tej pory. O Jeepie i o Raptorze F sto pięćdziesiąt pierwszej generacji nagram dwa osobne filmiki. O tamtych autkach będzie, które auto mi jeszcze wejdzie w głowę i przypomnę sobie, jakie mam, jakie miałem terenówki, bo aut osobowych i ten to było masakra, to ponad setka to na pewno. Mi wpadnie w głowę, to będę dla Was nagrywał. A ja lecę dalej jechać sobie w podróż wzdłuż Nidy i objazdówka z dzieciakami, przyroda, okoliczności piękne i jestem podniecony, bo mi brakowało offroadu. Poczekajcie, poczekajcie, mam nadzieję, że nie uciekliście. Jeszcze sobie przypomniałem o czterech terenówkach. Na pierwszy ogień wchodzi Dodge Nitro. Wygląd nieziemski. Jechałem, wracałem od brata z Warszawy. Zobaczyłem na autostradzie takie auto i powiedziałem, chcę takie mieć. I od razu znaleźliśmy w Ostrowcu Świętokrzyskim takie autko. Pojechałem i zamieniłem. Wtedy miałem Peugeota partnera, zamieniłem to autko z dopłatą i był Dodge Nitro. Tam on był w fajnej wersji, bo miał reduktor cztery na cztery, a nie wszystkie wychodziły właśnie z tą wersją. I co tu dużo mówić, no fajne autko, przyjemne, w środku plastik fantastic. Musiałbym osobny filmik zrobić o tym aucie, ale nietuzinkowe, fajne autko. Następnie wchodzi Grand Vitara drugiej generacji, złota, tam był dwa zero benzynka, troszeczkę słaba ta benzynka była. Chciałem zobaczyć, czy takim małutkiem też fajnie idzie jeździć w turystyce offroadowej, jednak ja jestem duży, wszyscy są duzi i lubię większe autka i dlatego sprzedałem tą Grand Vitarkę. Następnie teraz dwa woły robocze, moje ostatnie gagatki. Opel Frontera B z silnikiem, uwaga, B M W M pięćdziesiąt siedem. Zestrojone na dwieście czterdzieści koni. No kochani, to było fantastyczne auto. Cały czas mówię fantastyczne i fantastyczne. Pozdrawiam poprzedniego właściciela, od którego kupiłem. Także pasjonaci, zajebiste autko. Troszeczkę nawet żałuję, że się pozbyłem na poczet Patrola, bo mówię, że jak jeździmy objazdówki dalsze, to mi będzie potrzebny większy bagażnik i tak dalej, i tak dalej. I zapodałem Patrola zwykłego, miedzianego trzy zero w automacie. No Patrol jak Patrol, też nie będę dużo mówił. Też fajne, fajne autko i ładnie wyglądał. Jedyny minus, tam rama już była do remontu.
A poza tym fajne auto. No to kochani, ja się z wami żegnam. O Oplu, którego miałem, chyba zrobię jeszcze osobny filmik, jak będę robił o Jeepie i o Raptorze. Także żegnam się z wami. Jak chcecie z nami pojeździć sobie, to wpadać na waza cztery na cztery kropka p l, tam są wszystkie wydarzenia. Myślę, że cztery pięć wydarzeń w roku będziemy robić, takich większych. Do zobaczenia. Hej, do następnego. A! Subskrypcja i łapeczka. Do zo.